Cztery. Ale tak naprawdę będziemy robić cztery kroki, ale po trzech, na czwartym kroku będziemy dopalać prawego prostego, w którą stronę byśmy nie szli. Jeżeli nie dopalicie tego prawego prostego na do kroku prawej nogi, czyli tego ostatniego czwartego kroku, nie wyjdzie wam. Ok? Bo będzie wyglądało to coś takiego. Jest dupa, są za dużo kroków. Chodzi o to, że zobaczcie, zrobię to na razie z uderzeniem tylko lewej ręki. Raz, dwa, widzieliście to ostatnie? Dałem głos. Jeszcze raz dam głos tą prawą nogą. To przy tym głosie tej prawej nogi powinien wyjść prawy prosty. I dlatego mówię wam to teraz, żeby was za bardzo nie zatrzymywać, żebyście mogli wejść. Zaraz pokażę. Skręt biodra będzie, bo to uderzenie prawą nogą będzie tak, że skręcimy stopę do środka. Czyli damy trzy kroki. Raz, dwa, trzy i czwarty. Ląd. Jestem. Na brudno. Teraz będzie to troszeczkę czyściej. Widzieliście? Czyli to lądowanie ostatnim prawym krokiem idzie z prawym prostym. Inaczej będzie dupa. Den sista smällen, sista steget, fjärde steget ska vara med en smäll. Ni gör fyra steg i själva verket. Ett, två, tre, fyra. Men på fjärde lägger vi rak höger så. Ett. Bam. Och går jag på sidan. Raz, dwa, trzy, bum. Cztery. Jak pójdę na stronę, går jag till den här sidan. Raz, dwa, trzy, bum. Bo ląduje ta noga. Musimy to wiedzieć, przy jakim lądowaniu uderzyć prawy prosty, bo to też nie jest takie proste. Ok? Czyli pach, pach, pach. Bok, pach, pach, pach. Bok, raz, dwa, trzy. Przy lądowaniu raz, dwa i już tu trzy. Ok? Czyli przy ostatnim dokroku wychodzi prawy prosty. Nie wcześniej, nie później.